Witamy Was w trzech wymiarach, tak! Jak tutaj widzimy, jesteśmy w dzielnicy Jefferson Park i jak ładnie tutaj jest, bardzo dobra pogoda, żeby przejść się po dzielnicy. Ja tutaj jak zawsze Daniel Pogorzelski, a tutaj przemiła
Kasia Popko. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Polskie Radio dziesięć trzydzieści Chicago. Ten przesympatyczny pan to Daniel Pogorzelski, z którym a, w każdą a, środę o godzinie siódmej trzydzieści spotykamy się na antenie Polskiego Radia dziesięć trzydzieści Chicago.
środę.
To właśnie Daniel opowiada nam o interesującej historii Polonii w Chicago, ale nie tylko w Chicago. A Daniel Pogorzelski z zamiłowania historyk, osoba, która e, współtworzyła e, kilka książek na temat historii Chicago, no i właśnie bardzo wiele wątków związanych z Polonią e, chicagowską w tych książkach się znajduje. Danielu, to jest moje pierwsze pytanie. Skąd ta pasja do tego, aby tych wątków o Polonii było w tych książkach jak najwięcej? No i jakie to książki już się pojawiły, bo wiem, że też zdradzimy pod koniec naszej rozmowy tajemnicę na temat kolejnej książki, która przed nami.
Więc muszę tutaj powiedzieć, że sytuacja jest taka, że ja bym powiedział, że to przez swoją polskość chcę te wątki polonijne. Przez to, że jako dziecko <clears throat> mówiono o tym, co się stało w Warszawie, nie? Czyli cała dewastacja tego. Moja babcia pochodziła z Wołynia i w pewnym sensie od małego dziecka utożsamiałem, że wiele z tych wątków historii razem z tymi ludźmi umiera. I więc w takiej sytuacji chciałem, bo to kojarzyło mi się, że także my, Chicagowianie, nasz folklor, nasze opowiadania także przechodzą z czasem. Dlatego, że w jakiś sposób utrwalić, czy przez nasze pogawędki, czy dzisiejsze spotkania, czy jak jestem przewodnikiem, mam okazję, że to wszystko jak gdyby da się ocalić od zapomnienia. Więc przejdźmy, może zacznijmy, że tutaj jesteśmy przy zbiegu ulic, ulicy Long i ulicy Lawrence, gdzie widzimy jest honorowa aleja naszej bohaterki Ireny Sendlerowej. A za mną widać niestety miejsce, gdzie była okazała willa. Willa, w którym mieszkał kiedyś rodzina Wachowskich. Walenty Wachowski, co można powiedzieć zacny działacz polonijny z minionego wieku, zostawił piękną willę, w ogóle notabene. Pierwsza msza, która była dla parafii Świętej Konstancji, odbyło się u niego w domu, bo był wśród założycieli. Ale niestety, jak to widzimy, już jest po willi i tylko działka. Ale przejdźmy dalej.
Danielu, to dlaczego akurat Jefferson Park dzisiaj? Bo to jest związane również z tym, że kolejna książka przed tobą i będzie to książka na temat dokładnie Jefferson Park, tej dzielnicy, a doskonale wiemy, że ta dzielnica to również historia Polonii. Jesteśmy przy Jefferson Park, to co powiedziałeś, i przemierzać będziemy się w stronę doskonale każdemu znaną miejsca, które tętni życiem w momencie, kiedy odbywają się tam przepiękne koncerty, przyjeżdżają goście, zacni goście z Polski, to właśnie tam ich zawsze witamy. Copernicus Center. Ale zanim dojdziemy do Copernicus Center, bardzo interesująca historia Polonii właśnie w dzielnicy Jefferson Park.
No jak najbardziej, więc dzielnica Jefferson Park, chociaż tutaj były wiele różnych grup etnicznych, które tutaj mieszkały, do ważne powiedzieć, że tutaj Polonia była od zarania bardzo, bardzo, można powiedzieć, widoczna. Czyli nie zawsze to było sercem Polonii, ale zawsze Polacy tutaj byli i są. Na przykład tuż za mną, już zaraz zobaczymy, ciekawe, taka fajna ciekawostka, to chałupa farmerska, który potem był domem kultury w tym parku, dlatego on ocalał. Przez człowieka, który był z Prus, nazywa się Esdor, a co widać, fajnie jest pokazać naszym gościom, czy to z Polski, czy tutejsi, że nawet tutaj w serce Chicago, bo jednak jesteśmy w mieście Chicago, da się zobaczyć taką chatkę farmerską. Więc jeżeli mowa o Polonii, idziemy dalej.
Idziemy dalej i cały czas odkrywać będziemy tajemnice Jefferson Park, a tych tajemnic niewątpliwie jest mnóstwo. Wiesz, ile razy ja przejeżdżałam tędy i nigdy nie zdawałam sobie sprawy, że aż tak Polonia ma ogromny wpływ na, miała tym bardziej na funkcjonowanie tej dzielnicy, że jest to poniekąd również no, kawał dobrej polonijnej historii.
No, masz sto procent racji, jak zawsze trafnie analizujesz, Kasia. I tutaj, co jeszcze jest ważne, że my Polacy, przez to, że przez taki długi czas byliśmy, wiele razy jest tak, że ludzie, czy to są Polacy z Polski, czy Amerykanie, nie kojarzą, że tutaj jest jakieś powiązanie z Polską. I tutaj bym chciał pokazać, żebyśmy popatrzyli, zajrzeli na ten piękny mural. Jak widzimy, jakie jaskrawe kolory tutaj widać. A jest to po pierwsze pierwszy amerykański artysta, który za swojego życia miał wystawę w Centrum Pompidou. A to był człowiek, który był dumnym Polakiem. Jedna z takich fajnych historii, które można powiedzieć o panie Paszkiem, jest to, że chociaż on był światowej sławy artysta, który wykładał na Uniwersytecie Northwestern, jeden z najbardziej prestiżowych uniwersytetów, żeby nie czuć, że on jakoś się wywyższa od takiego zwykłego człowieka, wiele razy chodził podczas swojego lunchu, jak to my mówimy w naszym polgliszu, i siedzi tam, żeby patrzeć się, jak ludzie pracują na budowie. No i ktoś do niego podchodzi i mówi: ej, co ty leniwisz się? Chodź, zawieszaj drywall. I on powiedział, że dla niego to była największa frajda. Dlaczego? Bo powiedział, że jednak widać, że on jeszcze cały czas ma ten taki, taki, taki yy, że nie odciął się od tej swojej e, e, takiej polskiej, zwykłej, takiego zwykłej osobowości jakiego zwykłego człowieka, nie? Że to nie jest jakiś artysta wyrafinowany, ale taki zwykły człowiek, że jednak ma taką styczność z swoją, swoim pochodzeniem. I jak widzimy tutaj Centrum Kultury, co ciekawe, tutaj ludzie z całego świata przychodzą tylko po to, by widzieć e, jego sztukę. Też się bardzo ciekawe, jego syn był na trasie koncertowej razem z zespołem Metallica, gdzie on po, e, podczas trasy koncertowej pomagał im z nastrojeniem różnych e, instrumentów podczas koncertowania. Idziemy dalej.
Idziemy, Daniel. Danielu, a te rzeźby już teraz za nami?
To jest bardzo ciekawe, bo Edward Paschke był bardzo, e, bardzo takim człowiekiem, który próbował pomagać nowym artystom. To są rzeźby, które są chińskich artystów, którzy mieszkają w dzielnicy Bridgeport. A co ciekawe, ich dom to jest w starej, w starej kamienicy, gdzie kiedyś był Centrum Kultury Polskiej. I chociaż ludzie potoczni w dzielnicy mówili, że o, to się nazywa wiadro krwi, no bo wiadomo, trochę alkoholu, no to czasami ludzie ciekawie się razem ze sobą dogadowują się, powiedzmy, nie? A naprawdę nazywał się Hala Mickiewicza, czyli za naszego Adasia. Jak to pięknie. Idziemy dalej.
Proszę zauważyć, że Daniel przepięknie opowiada. To wszystko jest związane również z tym, że Daniel przez wiele lat był przewodnikiem wycieczek w Chicago. Tak, tak, oprowadzał ludzi po naszym pięknym mieście, Polaków, nie tylko Polaków, ale na pewno z wielką przyjemnością, no i takim wielkim zaangażowaniem, tak jak teraz zresztą opowiada historię Jefferson Park, oprowadzał ludzi po Chicago. Czy tutaj jest coś, czym jest ten pomnik? Co przedstawia ten pomnik?
Tutaj jest pomnik, który przedstawia weteranów. Na cześć weteranów pierwszej, drugiej i także wojny w Korei i Wietnamu. Tutaj są różne apele, które jak gdyby jednoczą tą przeszłość wszystkich ludzi. Ale jeżeli przejdziemy tylko ciut dalej, zaraz tutaj zobaczymy, bo tutaj jest niemało pomników, jeżeli mowa jest o dzielnicy Jefferson Park. Jest na przykład pomnik prezydenta Jeffersona, ale co jest bardzo ciekawe, tutaj w takim ognisku naszym polonijnym przy zbiegu ulic Lawrence i Milwaukee widzimy, jak to są parę takich honorowych alei, które wszystko się, które tutaj się razem schodzą. Więc jeżeli zauważymy, na ulicy Milwaukee widzimy honorowa aleja imienia Jana Karskiego. Tutaj widać tuż, tuż góry
Nie wiedzą, kim był Jan Karski.
Jan Karski, człowiek, który próbował zapobiec Holokaustu, człowiek, który próbował uratować zagładę Żydów i niestety nie posłuchano się niego, ale człowiek, który był naszym rodakiem, także co ciekawe, potem był instruktorem dla dużo zacnych ludzi w Uniwersytecie Georgetown, tak jak prezydent Bill Clinton, czy Dick Durbin, albo były gubernator Pat Quinn.
Przechodzimy dalej, bo niewątpliwie tych historii z Jefferson Park jest jeszcze więcej. No właśnie, czy a, historia związana z ulicą Lawrence i Milwaukee też ma jakieś, czy znasz jakąś ciekawą historię po, o tym miejscu, do którego teraz zmierzamy?
No, no, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, to właśnie wzdłuż ulicy Milwaukee papież Jan Paweł drugi przejeżdżał się, jeżeli zapamiętamy, do centrum miasta po swoim przyjeździe. Ale ulica Milwaukee przez wiele, wiele lat powszechnie mówiono o nim jako polski korytarz. Dlaczego? Bo te różne polonijne dzielnice wzdłuż ulicy Milwaukee to są takie, takie perełki wokół tego naszyjniku, który nazywa się ulica Milwaukee. Tutaj widzimy, jak ulicy Jana Karskiego i Ireny Sendlerowej razem się stykają. Jak to ładnie. I też widać, dlaczego nazywa się to Downtown Jefferson Park, czyli takie małe śródmieście, bo zanim Jefferson Park było częścią miasta Chicago, to była mała wioska na cześć prezydenta Jeffersona. Ale jak widzimy, ta polska perełka także ma inne przezwisko i też widać tutaj na tych ulicach, które zaraz pokażemy. Czyli jedno, które, które czci to, że tutaj w Chicago Warszawa i Chicago są miasta siostrzane, miasta partnerskie. O, już tutaj przechodzimy na drugą stronę ulicy.
Przechodzimy na drugą stronę. My będziemy sobie tak spacerować i dzisiaj opowiadać Państwu o tej a, przepięknej dzielnicy. Mnóstwo Polaków mieszka tutaj, a mnóstwo polskich miejsc istniało. Teraz, tak jak powiedziałeś, to wszystko się zmienia, ale niewątpliwie kilka ważnych historii mamy.
Tutaj widzimy, mamy i nie tylko to, widać tutaj ulica Alej, Honorowa Aleja Warszawsko, miast siostrzanych Warszawy i Chicago, a także miasto tutaj Honorowa Aleja, widać, że Mała Warszawa Chicagowska. Więc jeżeli ktoś się zapyta, gdzie jest Mała Warszawa w Chicago, nie na Trójkącie, nie jest na Jackowie, jest tutaj, w Jefferson Park. Idziemy dalej.
Idziemy dalej, udalamy się, udajemy się w stronę Copernicus Center. Copernicus Center, od kiedy to właśnie to miejsce jest centrum kultury, rozrywki, sztuki, nauki, wszystkiego, a przy czym nasze serce zaczyna bić szybciej.
E, bierze się stąd, że w Chicago, kiedy na uczczenie naszego sławetnego astronoma Mikołaja Kopernika Wybudowali pomnik, który jest kopią sprzed Pałacu Staszica w Warszawie, dłuta Bertela Thorvaldsena. Pieniądze zostały, bo tak liczne pieniądze zostały przez Polonię zebrane. No i ludzie powiedzieli, przecież nie ma tutaj Centrum Polonijnej Kultury. A w tym czasie było tak, że te przepiękne kina, które Amerykanie na, to, na nie mówią, że są pa- pałace filmu, tak? Movie palaces. Wtedy akurat plajtowały, bo w końcu weszliśmy w epokę telewizji. No i więc co się stało? Że Polacy przyjęli stary skarb, stary klejnot, przepięknie zaaranżowany, ale z zewnątrz zrobili, aby przypominał nam o, wiadomo, tutaj krzepią nasze polskie serca, Zamek Królewski w Warszawie. Jeden z ciekawych rzeczy, że pan Kobyliński, który był jeden z tych pomysłodawców tej inicjatywy, Mitchell Kobyliński, Mieczysław Kobyliński, zależało mu, ażeby ludzie, którzy przyjeżdżali na głównej, głównej autostradzie, która jest od lotniska do centrum miasta Chicago, by każdy zobaczył wieżę, która przypomina nasz Zamek Królewski. I to jest bardzo piękny taki element.
Tak, przed nami ta wieża. Za chwileczkę kamerzysta oczywiście zwróci się w kierunku Copernicus Center. A zawsze, kiedy tęsknimy za Polską, kiedy odbywają się różnego rodzaju spektakle, koncerty, z wielką przyjemnością Polonia w nich uczestniczy. Bardzo często brakuje miejsc, brakuje biletów do tego, aby wziąć udział w licznych imprezach. Jest to miejsce, gdzie każdy z nas przypomina sobie, jak piękny, jak wspaniały, jak dostojny, jak honorowy jest język polski. No i cieszymy się, że możemy gościć artystów z całego świata. Nie zawsze tylko Polaków, ale artystów światowych. Róż.